No kurwa, ostatnia ja nie mam siana. No tak, na ostatnią rundę się będę podawał, już.
Z czym by tu się opłacało zagrać, jak się nie ma? Siona.
<laughs> No to musisz czekać, aż ktoś się wypierdoli. Ja mogę tam wlecieć na bombach. Pierdolę cię, dead.
Dałem wszędzie smoki. Ciul, ciul.
Brudasek jest na sajcie ogółem.
Nie no, co ty gadasz?
Dobra, run and gun, jazda.
No heaven, lewo. Jeszcze jeden.
Kurwa, jak ja mam tą pakę podnieść niby. Tu zobaczę tylko czubek fiuta.
Nie zdążysz zrotować, nie?
No nie. Chociaż.